Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym dniu mojego wyzwania 100 filmów 100 dni. Jestem przy Akademii der Künste w Berlinie. Ona jest bardzo blisko bramy brandenburskiej, którą widzicie za mną. I zapraszam Was dzisiaj na filmik dokumentacyjno-artystyczny, gdyż jest wystawa fotografii Helgi Paris. To jest dziewczyna, kobieta, która od dziecka właściwie fotografuje. Troszkę tak jak ja, jest samoukiem. I co ciekawe, przez lata fotografowała tę część Berlina, w której ja teraz mieszkam, Prenzlauer Berg. No i chętnie dlatego zobaczę i Was zapraszam ze mną. Helga Paris. Widzicie, wystawa niedługo się skończy, więc jak chcecie zobaczyć, musicie się pośpieszyć. Akademia Sztuki, Akademia der Künste wygląda tak. Jeszcze pokażę Wam, bo tutaj można wejść na piętra. Gdybym się wspięła, to być może byłoby widać bramę brandenburską. Można kupić książki o sztuce. Jest kafejka. Może jeszcze, o tutaj troszkę, o, zgasło.
Die sollten, weil ja alles volkseigen wurde, sollten die Kneipen auch verstaatlicht werden. Und da habe ich gedacht, das kann nicht sein. Die Kneipen sind so wichtig für diese
Takie czułe te zdjęcia bardzo, bardzo wrażliwe, kobiece, empatyczne. Podobają mi się.
To jest fajne. Twarz tej samej kobiety w różnych, odrobinę różnych pozycjach, w różnej fryzurze. Spróbuję zrobić dla Was montaż. Pewnie troszkę ręka będzie mi się trzęsła. Jakaś miazga. Potworne. Zdjęcia są bardzo mocno w takim Photoshopie ciemniowym robione, czyli mają zaciemnienia. Właściwie wszystkie są stylizowane. Mimo wszystko uważam, że są bardzo dobre. To jest fotografia. To jest fotografia.
Tym za mną fotom to uwierzę, że są na Prenzlauer Berg robione. Babcia cudowna. To super. <laughs> Hi guys. Super. To są takie fotografie, które pokazują tą nieświadomość często rzeczywistości, która jest wokół nas. Świat się tak szybko zmienia i coś, nawet przedmioty, które wydają nam się banalne, przez fotografię po latach zostają odkryte na nowo. Świetne, takie proste. Ten pan już pewnie nie żyje. Fotografia zachowuje ślad. Jest śladem po umarłych. To chyba Tadeusz Kantor tak powiedział. Tutaj cytuję. Frauen. <laughs> Pani z toalety. Cudowne fota. No, ale jak tak patrzę na niektóre zdjęcia, to przeraża mnie ta rzeczywistość, która kiedyś była. Dobre czasy mamy. Świat się zmienia na lepsze. Nie chciałabym wrócić do tych czasów, mimo wszystko. Fragment filmu małoobrazkowego. Fotografia analogowa już prawie dziś nie istnieje. Chociaż tutaj w Berlinie spotkałam nawet jeden sklep, gdzie można kupić naprawdę wszystko, od chemii po każdy rodzaj filmu. Więc jako rękodzieło ciągle istnieje. Co ciekawe, ja to potrafię właściwie najlepiej. Ale nie robię. Ale mam przekaz.
Że może byśmy się tak nie bali tych aparatów fotograficznych, to może <laughs> więcej dobrych zdjęć powstawało, gdyby ludzie, widząc aparat fotograficzny na ulicy, nie uciekali. Ja to rozumiem, bo dzisiaj fotografii, zwłaszcza na social mediach, jest to za dużo. Ale może uwierzyć, że są ludzie, którzy mają dobrą wolę, że można zostać uwiecznionym na fotografii, która będzie sztuką, jeżeli nie będziemy uciekać przed aparatami fotograficznymi. Mi naprawdę się nawet raz zdarzyło, że kobieta do mnie podeszła i mówi, proszę usunąć to. Jeszcze musiałam jej pokazać, że usunęłam zdjęcie z aparatu, bo ona sobie nie życzy, żeby być dzisiaj we współczesnym świecie na moim filmie. No tak. Kiedyś ludzie byli najlepszą wersją siebie, widząc aparat fotograficzny, bo to było coś nowego, coś oryginalnego i nie każdy miał aparat fotograficzny. A teraz przez telefony komórkowe po prostu wszyscy uciekają, kiedy ktoś robi zdjęcie. No na szczęście ci ludzie nie reagują za bardzo na mnie tutaj. Niezły koleś. Umie malować też pogodą i radością, nie tylko czernią. Podoba mi się. Bardzo wrażliwe fotografie. Stylizowane. Zresztą sama już ta umowność czarno-bieli robi klimat. Ja też robię tylko zdjęcia czarno-białe. Robią wrażenie. Piękne. Piękna dziewczyna. Przepiękne zdjęcie.
I just asked if you just took a picture of this lady sitting next to me and me.
Ah, why?
Because it looked like, because you were focused on us, and you said, oh, it's just,
But you look very good here.
yes, yes, it's a perfect location.
Yes, yes, yeah. You fit very well here, yeah, so.
Yeah. You know, I didn't wear my black jacket to Give a little bit of contrast to the black and white pictures.
Yeah, okay.
There's another lady, she has a pink jacket on. She's also beautiful in this surrounding. Really fits well. Where do you come from? From Poland?
Zielona Góra.
Oh, where's that?
Yeah, it's near the border with Germany, but really I live in Berlin.
Okay, now du bist ein Berliner jetzt.
Ja, ein Berlin.
Gut. No, finito.
Tę fotę uznałam za najlepszą, więc oczywiście muszę się z nią sfilmować. Wszystko jest tutaj cudowne. Jestem pod niesamowitym wrażeniem. Również same wnętrza, dekoracja, ściany, sufity, wszystko super. Też są fajne, duże fotografie. Lubię duże fotografie. Tak, Bilder Kunst, czyli architekci, muzycy, ci, którzy mieli tutaj swoje wystawy, performance artist. <laughs> Ten tu na górze pierwszy fajny. Jak samuraj.
Wszystko świetnie wygląda. Bardzo nowocześnie. Architektura, po prostu rewelacja. Nawet samo oświetlenie jest tak fajnie zrobione, że drugi budynek za oknem robi wrażenie. No niesamowite. Do zobaczenia. Do jutra.